No hejka widzowie, ja jestem na w dzisiejszym filmie. Jesteśmy w Burnout Paradise City The Ultimate Box. Ta gra była nagrywana pierwszego stycznia, a dzisiaj jest trzydziestego pierwszego. Tą grę zacząłem styczeń, to tą grę skończę styczeń. No i dzisiaj wypadło na samochód. Mam nowy tutaj samochód. I po prostu chcę go wykorzystać, zobaczyć. No. Dziwnie kamera jest trochę na nie, na, ustawiona na tym samochodzie. <clears throat> Bliskie spotkanie razy pięć. Nie, ja tutaj nie chcę, ja nie chcę wbierać miasta. Drzwi mi latają jak szalone, budkę telefoniczną i lampę rozwaliłem. Nie wiem, czemu te drzwi szalają. Tutaj mi mówili, że mogę uzupełnić paliwo z dopalaczem i mogę go sobie użyć w każdej chwili. Ale problem, że ja się muszę na razie tego samochodu nauczyć. No, bliskie spotkanie. No, bliskie spotkanie. Zniszczenie razy dwa. Dobra. Wow, razy trzy. Razy trzy. No. Jeśli wyhamowałbym. A i tak tutaj nie trzeba. No. Mm. Tą grę też rzadko gram, nawet poza filmem. No ale tak już jest. I będzie. Jedź, bo ci wjadę na tą... Do, te, do tego środka. No, bliskie spotkaniem. Muszę... A, mechanik był tam właśnie, bo... Muszę znaleźć tego mechanika, bo to mi przeszkadza, że tak... To latam. Taki samochód nie powinien być dopuszczany do jazdy. A tutaj jest mechanik. Wóz naprawiony. No. Teraz to jest wóz. No. Teraz jest lepiej, widzowie. Myślę, co? Taki samochód mi dali. A teraz jadę pewnie z dwieście na godzinę. Bliskie spotkanie na czerwonym. To do, dotankuję, dopalacz uzupełniony. Dobra. <clears throat> Okej, tutaj już byłem. I się stąd szybko zmyłem.
Okej. Lot jeden przecinek siedem. Dobra, no dzisiaj najwięcej to na czerwonym przejeżdżam. Bilborat. Nie zdążyłem zobaczyć ile niestety. Ej. I znowu mam zniszczony samochód. Tego samochodu na następnym filmie nie będzie, bo źle mi się nim jeździ. Czekajcie, ja jeszcze no. Aż ja nie mogę. Ma fatalny moment obrotowy skrętu. A ławka połam się na pół. I po schodeczkach, i w butel, w bu, no. W, no, no. Telefon. Dobra. I lot, drift. I bliskie spotkanie. No i znów będę musiał do mechanika. No. Jum, jum. Akrobacje A plus Z. Zobaczymy. Wynik pięć tysięcy punktów, dwie minuty. No i co to mam sobie robić? Aha. No. O co tu kaman? Stop, nie. <clears throat> Czekajcie. Do mechanika. Z powrotem, widzowie. Najlepsza kombinacja, trzysta pięć punktów. Wóz naprawiony. <clears throat> czterysta dziewięćdziesiąt pięć to? Rozbicie sto? Okej. Okay.
O, tutaj byłem. Drift siedemdziesiąt cztery, co? O, do wody. Najlepsza kombinacja. No, dawać zielone, bo chcę wiele na tamtą rampę. Wygrana? Okej. Wynik docelowy. Aha. Poluj na własność, co? Nawet nie wiem, co ja zrobiłem, że wygram. Pewnie za tę kombinację? Hmm? O, nie doleciałem. Ale dobra. No, tam jest kolejny billboard. Parking. Ten film będzie oczywiście na jutro, czyli na sobotę. Czy na niedzielę tylko nagram. No, na czerwonym, no. Pod prąd. O, bliskie spotkanie, na styk go minąłem. Okej. Cium, cium. Go. I o, ostry zakręt. I pod górę. Zium. Lot mały. Bliskie spotkanie razy pięć. Razy sześć właściwie, a ten co pod prąd jedzie. Razy siedem. I...
Na tory. Czyste lądowanie. Przed jakimś samochodem pewnie ucieka, nie wiem, może jakiś wyścig biorę udział. I ładny skok. Zdjęcie zrobione. Pod prąd dwieście trzydzieści siedem na szkier. Dobra, widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Mam nadzieję, że Burnout Paradise City The Ultimate Box wam się podobał. Więc hej, a ten samochód przeleciał.